Będziemy modlić się słowami: zawierzam Ci, Panie. Zawierz Jezusowi to wszystko. To Bóg, który daje życie. Zawierzam Ci, Panie, samego siebie.
Zawierzam Ci, Panie, samego siebie.
Zawierzam Ci moją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.
Zawierzam Ci, Panie.
Zawierzam Ci, Panie, całą historię mojego życia.
Zawierzam Ci, Panie.
Zawierzam Ci, Panie, moją rodzinę, moje małżeństwo, moją żonę, męża, moje dzieci, moje wnuki.
Zawierzam Ci, Panie.
Zawierzam Ci moich rodziców i moje rodzeństwo.
Zawierzam Ci, Panie.
Zawierzam Ci moje miejsce pracy, moich współpracowników.
Zawierzam Ci, Panie.
Zawierzam Ci, Panie, wszystkie moje troski, wszystkie moje zmartwienia, wszystkie moje zniewolenia, to wszystko, co mnie boli.
Zawierzam Ci, Panie.
A teraz, Panie, chcę zawierzyć Tobie to, co jest najtrudniejsze. Zawierzam Ci, Panie, tego człowieka, do którego mam w życiu największy żal, który najbardziej mnie skrzywdził. Zawierzam Ci, Panie, mu wszystko i zanurzam w zdroju Twojej krwi przenajświętszej. I ofiaruję Ci to wszystko, co do mnie należy. Ofiaruję Ci, Panie, cały mój świat, całe moje życie. Ofiaruję to, co mam. Więcej już, Panie, dać nie mogę. Dlatego weź, o Panie, duszę moją. Weź, o Panie, serce me. Weź, o Panie, wszystko, co mam. Przecież, Panie, ja kocham Cię.
Pieśń numer 33.
Zaśpiewaj te słowa z całą świadomością.